Dba o życie, jest wzorem i oparciem.
Święta Teresa od Jezusa pisze: Szczególnie dusze oddane modlitwie wewnętrznej powinny go ustawicznie wzywać z ufnością i miłością. Nie rozumiem, jak można pomyśleć o Królowej Aniołów i o tych latach, które przeżyła z Dzieciątkiem Jezus, a nie dziękować zarazem świętemu Józefowi za poświęcenie, z jakim wówczas ich oboje opieką swoją otaczał.
Józef jest wzorem i oparciem dla syna. Nie tylko jest ojcem, jest tatą. Jan Paweł drugi napisał: Ojcowska miłość Józefa z pewnością wpływała na synowską miłość Jezusa. I wzajemnie synowska miłość Jezusa wpływała na pewno na ojcowską miłość Józefa. Józef spełnia się jako ojciec, jest wzorem dla syna, cieszy się ojcostwem. A Jezus jest poddany rodzicom, jest poddany Józefowi, szacunkiem darzy swych rodziców, dziękując im prostymi gestami za ich troskę. Jak to zwykle bywa, matka chroni dziecko, a ojciec wypuszcza je na głębie. I tak po początkowej opiece Maryi Jezus spędza później dużo czasu z Józefem, z ojcem. Uczy się pracy, uczy się systematyczności, uczy się wiarygodności. Spotyka ludzi, bo stolarski warsztat Józefa jest miejscem spotkań tych wszystkich, którzy potrzebują pomocy fachowca. Ponadto Józef musi zdobywać materiał poza miastem, a nawet wykonywać pracę u innych w domu. Tak Jezus nabiera mocy, napełnia się mądrością. Osobowość Józefa wpływa na Jezusa. To on go wychowuje swoją obecnością i przykładem. On go żywi, odziewa, naucza zawodu i przekazuje wiedzę oraz prawo. Józef tworzy rodzinną atmosferę, bezpieczną przestrzeń dla syna. Nie tylko jest autorytetem, jest ojcem codzienności Jezusa. Nazaretański dom Józefa jest otwarty dla wszystkich, a oni, żyjąc codziennością, uświęcają siebie nawzajem. Nikt nie jest tak blisko wcielonego słowa, jak Maryja i właśnie Józef. On, Józef, ojciec, dba o to słowo, żyje tym słowem, z tym słowem już nie zapisanym na papierze, ale widocznym, wcielonym w jego codzienność.
Witaj, opiekunie Odkupiciela i oblubieńcze Maryi Dziewicy.
Tobie Bóg powierzył swojego Syna, Tobie zaufała Maryja. Z Tobą Chrystus stał się człowiekiem. O święty Józefie, okaż się Ojcem także i nam i prowadź nas na drodze życia. Wyjednaj nam łaskę, miłosierdzie i odwagę i broń nas od wszelkiego zła. Amen.
Święty Józefie, Ojcze codzienności Jezusa, módl się za nami.
Módl się za nami.